W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, jesteś dla mnie, osoby cierpiącej, źródłem prawdziwego ukojenia. W Tobie odnajduję pokój, miłość i wszystko, co dobre. Tak bardzo Ci dziękuję, że nie muszę przeżywać mojego bólu samotnie, bo zawsze jesteś przy mnie. Chryste, wiem, że Ty doskonale znasz mój ból. Sam doświadczyłeś wiele bólu psychicznego i fizycznego. Tak dobrze rozumiesz, co to znaczy cierpieć. Nawet gdy wszyscy inni zdają się mnie nie rozumieć, gdy wszyscy inni znikają, Ty jeden jesteś zawsze, pełen miłosierdzia i czułości. Zbawicielu, podczas swojego życia uzdrowiłeś tak wielu chorych. Litowałeś się nad każdym pogrążonym w bólu, który prosił o Twoją pomoc. Dziś ja wołam do Ciebie przygnieciona udręką i zmęczeniem. Potrzebuję Ciebie z całego serca. Potrzebuję uzdrowienia. Jezu, wiem, że słyszysz każde wypowiadane przeze mnie słowo. Czuję, że patrzysz na mnie i wyciągasz swoją dobrą dłoń w geście błogosławieństwa, bo nigdy nie odmawiałeś go chorym. Czuję, że w moim sercu rodzi się spokój. Wiem, że skończysz moje cierpienie, jeśli będzie to zgodne z Twoją wolą, jeśli będzie to dobre dla mojej duszy. Akceptuję wszystko, co dla mnie przygotujesz, bo wiem, że w Twoim krzyżu jest moja siła. Dam sobie radę, bo ufam, że na końcu tego wszystkiego będziesz czekał na mnie w niebie, a tam nie będzie już żadnego bólu i żadnych łez. Jezu, ufam Tobie. Towarzysz mi i trzymaj mnie za rękę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!